Z mojego punktu widzenia to straż jest potrzebna. Jedni oceniają to z punktu widzenia, powiedzmy, takiego przeciętnego tomaszowianina, to Straż Miejska powinna wypełniać wiele zadań związanych z utrzymaniem porządku, bezpieczeństwa w mieście i zapewnieniem takiego jakiegoś takiego wewnętrznego spokoju, żeby obywatel czuł się spokojny, tak, i pewny, że może wyjść na ulicę i normalnie egzystować.
Czy według Pani Straż Miejska jest potrzebna w mieście?
Nie, nie. Ja bym nie. Według mnie to na pewno nie. Miejska nie. Policja to jest tego, powinna trochę inaczej jest, a miejska to po co to? Po co to? Nie, nie.
Więcej policji powinno być. Dla mnie Straż Miejska nie powinna wcale istnieć.
Dlaczego?
No mówię, nie zajmują się tym, co potrzeba. No. Policja ma więcej uprawnień i tak dalej. No.
Czy uważa Pani, że Straż Miejska jest potrzebna w mieście?
No ja wiem. Chyba nie.
Tak, jest potrzebna.
Dlaczego?
Wiadomo, że pilnuje porządku, nie?
Czy uważa Pani, że Straż Miejska jest w mieście potrzebna?
No myślę, że tak.
Czy uważa Pani, że Straż Miejska jest potrzebna w mieście?
Mnie nie przeszkadza. Ani żeby była, ani nie. Policja mnie wystarczy.
Uważa Pani, że Straż Miejska jest potrzebna?
Jest potrzebna.
A w ogóle to nie powinno być. O, no.
Rozumiem.
Policja jest od tego.
Czy uważa Pani, że Straż Miejska jest potrzebna?
No chyba raczej tak.
Dlaczego?
No większą część chyba przejmują pracy od policji, nie? Także takie porządkowe typowo śmieci, o rzeczy, no to chyba takimi rzeczami Straż Miejska się zajmuje, nie musi ten policja, nie?
Uważa Pan, że Straż Miejska jest potrzebna?
Komuś tam potrzebna, mi nie.
Wie pani co, no nie chciałabym się tu w tym momencie wypowiadać, bo biorąc pod uwagę stan, w jakim jest w tej chwili policja, jaki jest stan na przykład samochodów, no ja na przykład od tygodni czasami nie widzę radiowozu na ulicy. No to o czymś świadczy, prawda? Ja wiem, że tam w budynku siedzi mnóstwo ludzi, zajmuje się mnóstwem papierów i tak dalej, natomiast tego nie widać na ulicy, więc w tym momencie być może, że i ta straż w jakiś sposób tam pomaga. Ale generalnie przy sprawnie pracującej policji, czy w miarę sprawującej policji, to uważam, że nie. To jest wydatek.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Ale póki co no trzeba to po prostu ostrożnie robić, rozważnie.
Czy Straż Miejska jest w ogóle potrzebna?
No moim zdaniem nie, bo i tak policja może wykonywać te wszystkie czynności, co Straż Miejska i wydaje mi się, że no nie jest potrzebna.
A jak ty się odniesiesz do tego?
No też trochę tak uważam, ale też nie można policją wszystkim obciążać, nie? Że wiesz, jakimiś pierdołami, że ktoś chce.
No to na pewno jest jakaś pomoc dla policji, ale wydaje mi się, że policja by sobie poradziła.
No.
Straż Miejska w mieście jest potrzebna?
Tak, jak najbardziej. Na pewno jakieś zasady powinny być wprowadzone, które by tak jakby bliżej mieszkańca ją sytuowały, że takiej pomocy dla mieszkańca, no zresztą nie znam, myślę, że tak jest, a nie wyręczania, przypuśćmy, policji w nakładaniu mandatów, czy tak jak dzieje się, że wychodzą z gmin, na przykład różnych gmin naszego kraju i polują na przekraczających przepisy na rogatkach miasta. Nie wiem, czy to jest jeszcze aktualne, ale właśnie mogą tymi radarami dyscyplinować kierowców i czasami to bywa, że to jest tylko łatanie budżetu takiej gminy, że łapią właśnie na przekraczaniu prędkości, nakładają mandaty. To mi się nie podoba, są do tego odpowiednia służba, policja. Natomiast tu w obrębie miasta no, jak najbardziej potrzebni są tacy funkcjonariusze, którzy mają już ten mundur, to jest osoba służbowa i mogą pomóc obywatelowi, czy w uprzejmy sposób właśnie naprowadzić go na odpowiednie zachowanie w mieście. I tak do tych celów jak najbardziej.
Jak pani ocenia pracę Straży Miejskiej?
No ja wiem, one to nie powinny tutaj w ogóle istnieć, wie pani. To oni, co oni tu robią? Nic nie robią. No chodzą tylko i no co, no teraz no to chociaż te samochody tam biorą, te, wie pani, no jak tam opłaty się robi, no trochę widzę tam latają, to inaczej. A tak to oni w ogóle nikt tam, ja wiem, nie powinno tego być.
Czy widzi pani czasem na mieście strażników, którzy pilnują porządku?
No, widzę, że tam przechodzą, ale czy pilnują, to ja nie stoję, nie widzę, tak nie zwracam uwagi, no co oni tam robią, no.
A jak pani ocenia działalność, pracę Straży Miejskiej? Pewnie tutaj zdarzyło się, że komuś zwracali uwagę, być może, nie wiem, próbowali zachować porządek.
Przeważnie to, co ja zauważyłam, <laughs> najczęściej, żeby mandat samochodowi dać. To jest straż pierwsza do tego.
No, zrobią zdjęcia.
Jak według Pani strażnicy miejscy wywiązują się ze swoich obowiązków?
No ja myślę, że dobrze. No ja nie miałam takiego problemu, żebyśmy my tutaj pracownicy prosili o pomoc, o interwencję i żebyśmy długo na nią czekali. A poza tym bardzo często widzę patrole strażników tutaj w centrum, właśnie wokół naszych ulic, czy tutaj na Przeskoku, czy właśnie w bibliotece na Mościckiego, tam też mamy taką placówkę biblioteczną i tak samo prosiłam szefa Straży Miejskiej i właśnie tych strażników, żeby te patrole no, zwracały jakby uwagę na te nasze obiekty, no bo zdarzają się takie akty wandalizmu. Również tam na Mościckiego, na zapleczu biblioteki jest podwórko, jest przejście, tak samo tutaj. I no, najprzykrzejsze jest to, że właśnie część osób nie potrafi jeszcze zachować się pod względem no, takiej higieny osobistej. Ludzie swoje potrzeby załatwiają publicznie i to jest naprawdę, przykro mi powiedzieć, nagminne, pomimo to, że przecież toalety są pięknie, ogólnodostępne, czy na Placu Kościuszki, czy wystarczy poprosić o klucz do toalet, bo niestety w obiekcie nie możemy mieć otwartych tam na Mościckiego, bo złomiarze, właśnie też te osoby bezdomne, które żyją z tego, że zbierają złom, to kradną na przykład wszystkie wylewki z toalety i kilka razy w roku trzeba je wymieniać. Wiem, że niegdyś również i w Urzędzie Miasta ukradli wszystkie, więc po prostu ze względu na no, takie jeszcze niewłaściwe zachowanie niektórych mieszkańców, czy nawet nie mieszkańców miasta, ale właśnie osób, które chcą korzystać, to po prostu no, trzeba jednak porządkować i jakby czuwać nad tym, żeby nie dewastowano tego naszego wspólnego mienia.
Jak Pani ocenia pracę Straży Miejskiej?
To znaczy, uważam, że są nieprzydatni do niczego po prostu.
Dlaczego?
Dlatego, że nie można na nich liczyć. Miałam ostatnio sytuację taką, że po prostu sąsiedzi palili czymś, śmieciami po prostu jakimiś, tak, czarny dym, gorąc na dworzu. Zadzwoniłam, ale interwencji nie było, tak. Także myślę, że nie można na nich liczyć.
Czy miała Pani kiedyś do czynienia ze Strażą Miejską?
Nie.
Nigdy tutaj nie zwracała Pani uwagi na coś, nie robiła jakichś uwag na temat Pani stoiska?
No nie, nie miałam tu. No tak jak wszyscy tutaj sprzedajemy, tak. Także nie miałam.
Raczej nie, nie miałam. No raz chyba z grzybami jak tu stałam, to się trochę tam coś się odezwały, a tak to nie, żeby coś tam nie sprzedawać dochodziły, żeby schować. Jakieś grzyby miałam takie te, że to są pod ochroną, mówiły, nie? A ja mówię, że to no, rośnie w moim lesie tego, a oni się zaczęli tam do mnie tam tego, że nie wolno tego, bo to jest mało to, no ale później odeszli, no ale mówię, jeszcze raz zobaczymy, u pani to kara będzie, <laughs> zaraz 500 zł kary będzie, no oni tak się straszyły, że nie wiem, no.
Tak, miałem na źródłach.
Także oni wcale się nie przejmują tym, że tam siedzą z Ludwikowa, piją alkohol i tak dalej. Tylko jak człowiek tam gdzieś jedzie rowerem nie tak, to wtedy mają pretensje. A jak jeżdżą do niebieskich źródeł, tam gdzie źródła biją, to jadą bokiem tam, blisko Pilicy, a nie jadą tym trasą, żeby nie widzieli, co tam się wyprawia.
Czy miał pan jakieś do czynienia ze Strażą Miejską w Tomaszowie?
Tak, miałem.
Może pan przybliżyć okoliczności?
Nie, normalne. Grzecznie, kulturalnie.
To znaczy, Straż Miejska chciała pana skontrolować, tak?
Tak. Mhm.
No i jak pan ocenia pracę Straży Miejskiej?
Nie narzekam, wszystko było w porządku.
Skoro pani jest w Tomaszowie, to pewnie pani od czasu do czasu tutaj bywa, ma jakieś, nie wiem, rodzinne na przykład więzi. Proszę mi powiedzieć, jak pani ocenia, bądź słyszała, jak być może rodzina lub znajomi oceniają pracę Straży Miejskiej w Tomaszowie?
Mi się zdaje, że dobrze. Że dobrze jest. Powinna być straż, uważam. Ze względu na to, że po prostu szybciej reagują jak policja.
Jak pani ocenia pracę Straży Miejskiej w Tomaszowie?
Chyba dobra ocena będzie, no.
Jak pani myśli ogólnie, jak tomaszowianie odbierają pracę? Czy są zadowoleni, czy nie? Słyszała pani jakieś głosy może?
Trudno powiedzieć.
Czy miała pani kiedyś do czynienia ze Strażą Miejską?
Oj, bardzo często. Bardzo często prosimy o pomoc, często dzwonimy. Czasami tak bywa, że no, ci mężczyźni, którzy nadużywają alkoholu, a nie mają domów, bezdomni, kładą się tutaj na ławeczkach, czy na terenie podwórka, czy no tak nazbyt blisko biblioteki. Wtedy prosimy o interwencję, o to, żeby przekonać ich do zmiany, że tak powiem, lokalu, no bo tu jest jednak biblioteka dla dzieci, nie możemy pozwolić, żeby tak się działo, czy też na przykład, żeby siadali tutaj blisko, spożywali piwo czy alkohol, a niestety dzieje się tak często. Te drzewa, które tutaj mamy, one taki jedyny duży cień póki co dają na placu, bo to są te najstarsze niewycięte i tak bardzo chętnie wszyscy tutaj przysiadają, również właśnie osoby, o których wspominałam na początku. I no trzeba jednak prosić o interwencję, ale też w wielu przypadkach zdarzają się takie właśnie jakby wydarzenia, które nie wymagają jeszcze interwencji policji, bo trudno od razu na każdego niegrzecznego mieszkańca, obywatela, czy dziecko, czy osobę dorosłą od razu wzywać policję. Czasem wystarczy, no jak osoba w mundurze przekona ją do zachowania jakiegoś właściwego i to już jest w porządku, to porządkuje.
Miał pan kiedyś do czynienia ze Strażą Miejską?
Nie miałem, nie miałem.
Nie był pan świadkiem nigdy żadnej interwencji?
Nie, nie, na interwencji nie byłem żadnej, nie byłem. Ale według moich opinii to według mnie nie powinno być straży.
Dwóch policjantów by więcej zatrudnił, a Straż Miejską zlikwidował.
Dlaczego?
No bo darmozjady.
Mam takie pytanie, czy miała Pani kiedyś do czynienia ze Strażą Miejską w Tomaszowie?
Nie, raczej nie.
A może była Pani świadkiem jakiejś interwencji, zareagowali na jakąś sytuację na Pani oczach?
Nie? <laughs> Rzadko bywam w mieście, także.
Czy miała Pani kiedyś do czynienia ze Strażą Miejską?
No tak bezpośrednio nie, ale miałam.
Czy jest Pani zadowolona z efektów jej pracy?
Nie, nie, nie jestem.
Dlaczego?
Dlatego, że wiem, w jakim celu powstała Straż Miejska, a w tej chwili ona jest wykorzystywana, no nie wiem, do jakiejś ochrony, którą powinna po prostu tutaj zapewniać policja. Natomiast Straż Miejska została powołana do tego, żeby utrzymywać porządek, żeby na przykład śmieci petów, ktoś nie rzucał petów, tak jak tutaj leżą, proszę pani, pilnowania porządku, żeby chodniki były odśnieżone, pilnowania czynności administracyjnych. To była służba, która powstała po to, żeby odciążyć policję właśnie od tych tak zwanych dupereli. Natomiast to, co teraz widzę, że oni noszą tonfy, przecież tonfa to jest, proszę pani, broń, to jest uzbrojenie, to trzeba się po prostu to znaczy trzeba być odpowiednio przeszkolonym do tego. Ja sądzę, że oni są przeszkoleni, ale ja uważam, że po prostu powinno się wrócić jednak do tego podziału, że Straż Miejska to jest do pilnowania spraw administracyjno, typowo administracyjno-porządkowych, bez żadnych tam typu przeszukanie samochodu, jak słyszę, no nie wiem, czy to jest, tak słyszałam, że strażnicy <laughs> mogą dokonać przeszukania, nie jestem pewna, czy tak jest. A policja po prostu jest od tych poważniejszych spraw. Takie jest moje zdanie.
Mieliście jakieś do czynienia ze Strażą Miejską?
Nigdy.
<laughs> Miałem.
Szczerze mówiąc,
Możesz przybliżyć okoliczności?
Znaczy nie, no, że tak powiem, jak mam być szczery, no to tak nas panowie, że tak powiem, lekko złapali przy otwartym piwie w mieście, tylko to było między blokami. No, ale ogólnie miałem.
Okej. I jak oceniacie, tak rzecz biorąc ogólnie, właśnie pracę Straży Miejskiej w Tomaszowie?
no, moim zdaniem trochę niepotrzebna jest, bo w sumie to nigdy nie widziałem jakiejś interwencji, a policja chyba dobrze by spełniła obowiązki Straży Miejskiej. Tak mi się wydaje.
Znaczy nie wiem, no. W sumie to jeśli jest zabronione spożywanie alkoholu w miejscu publicznym, co nie, a oni tego pilnują, no to teoretycznie, no to powinni być, no tak to trochę by się porozpijało nasze miasto, jakby tak wszyscy w parku, a to pili, a to coś.
Nie wiem, no różnie, różnie.
To w takim razie, co powinno się zmienić w ich pracy, żeby Straż Miejska według Pani była potrzebna?
Ja wiem, no więcej powinni tam gdzieś te straże to tak nocami powinni chodzić, tych chuliganów trochę powinni trochę pilnować, trochę takich złodziei, a nie tak się doczepiają, do byle czego się doczepiają nieraz. No, 5 minut teraz, kiedyś tam, nie mój mąż, tylko tego kolega. No 5 minut nie poleciał po bilet tam sobie tego. To już kara, już mu położyły kartkę, już tego, już nie dało się rady. Przyszedł, mówi, no panie, mówi, 5 minut już jest po. No ale mówi, no to 5 minut to możecie mi uwzględnić, nie? A oni nie i koniec. I nie, nie, nie powinno tego być. Ja mówię,
Niech tam na niebieskie źródła pojadą do końca w stronę Ludwikowa, tam to zobaczą, co tam się dzieje. Wyrywają kosze, ławki, przewracają i piją tam, nie boją się niczego. No, ci akurat z Ludwikowa to są tam, nie wiem, chyba nie pracują, nie tego, no to na niczym im nie zależy.
Uważa Pani, że działalność, a raczej praca Straży Miejskiej powinna się zmienić w jakiś sposób, żeby ją oceniano pozytywniej?
Po prostu ja się tym nie interesuję. Ja jestem już w takim wieku, że mnie wszystko już jest jedno.
Co musiałoby się zmienić w Straży Miejskiej, żeby uznał ją Pan za potrzebną?
Według mnie to niepotrzebne jest w ogóle. Niepotrzebne jest w ogóle.
Lepiej, żeby tak pilnowali tam, no, takich, co tam na rynku po prostu kradną, czy tam coś, nie, a oni staną, stoją, tu obserwują to, co niepotrzebne. A tam, co potrzeba, żeby przypilnowali, no to tu słyszę, jak gadają, tak, że na rynku tam bardzo tak nie zwracają uwagi na to, no. No to raczej policji nie, każdy się trochę może lepiej boi. <laughs>
W takim razie jak powinna zmienić się praca Straży Miejskiej, żeby mieszkańcy byli zadowoleni z efektu? Może czemu się powinni poświęcić bardziej? Jakieś wskazówki ma Pani?
To znaczy, wie pani co, nie mam na ten moment żadnego pomysłu na to, tak? Uważam po prostu, że chyba są nam po prostu zbędni.
Potrzebnym powinna przede wszystkim doradzać, pomagać, a w rezultacie ogranicza się do karania, do wypisywania mandatów.
Wiem, że Straż Miejska jest niedofinansowana i brakuje takich rzeczy, które w Tomaszowie moglibyśmy pod takim względem rozpatrywać tutaj te bezpieczeństwo, to znaczy zmonitorowanie większej części miasta w tych punktach newralgicznych. To te punkty newralgiczne to jest tak ulica Polna, gdzie rzeczywiście jest w nocnych porach jest jakaś tam forma rozrób czy wandalizmu. I brakuje tego moim zdaniem, tego nadzoru w nocy, bo no i każdy z nas jest uczestnikiem nocnych wypadów, czy powiedzmy nocnego życia. Każdy właściwie kończąc ten dzień pracy kończy właściwie na 22, no ale z relacji niektórych osób wiem, że nie czują się ludzie bezpiecznie w nocy, tak? W sensie takim, że są takie miejsca, gdzie jest Newralgiczny punkt, jakiś powiedzmy punkty, gdzie można zjeść czy wypić alkohol i wtedy młodzież... Brakuje tej drugiej formy oddziaływania szkół gimnazjalnych czy ponadgimnazjalnych, żeby wdrożyć taki program, który mógłby coś tym dzieciom czy tej młodzieży zaoferować, żeby nie zostali pozostawieni sami sobie, tak? Oprócz tego widzę naprawdę duże takie niebezpieczeństwo w sensie punktów narkomanii, punktów dopalaczy i punktów, gdzie sprzedaje się nielegalnie papierosy czy nielegalny alkohol. No. I tutaj dla mnie najważniejsza sprawa jest braku, że tak powiem, funduszy na dobre działanie Straży Miejskiej. Brakuje etatów, brakuje tej straży, no nie można 23 osobom, które no, pracują też na jakąś formę, nie wszyscy pracują codziennie, i porozdzielać na całe miasto, które no, jest rozległe i każdy punkt zabezpieczyć, tak? Każdy z nas myśli, że do Straży Miejskiej należy to, Straż Miejska powinna to, Straż Miejska powinna usprzątnąć, Straż Miejska powinna tam pomóc i wiele jest takich rzeczy, które my oceniamy, że Straż Miejska powinna, a Straż Miejska ma pewne ograniczenia, tak? Policja ma większe tutaj prawa i uprawnienia związane z, nie wiem, na przykład z usuwaniem osób, które są gdzieś tam leżące, pijane na ławkach i to są te osoby, które chronicznie są cały czas, trzeba je odwieźć, na to nas po prostu nie stać. Odwieźć je do szpitala, odwieźć je do punktu, do domu i no my za to płacimy, więc tutaj to powinniśmy zmienić.
Jak pan się odniesie do takich głosów, które mówią, że lepiej byłoby przeznaczyć te pieniądze, które się przeznacza na Straż Miejską, na policję?
Nie, uważam, że jakaś pomyłka. Policja niech sobie robi swoje, a Straż Miejska niech robi swoje.
Jak się pani odniesie do takich głosów, że lepiej byłoby przeznaczyć te same pieniądze na policję, jakoś dofinansować policję, wesprzeć ich i zrezygnować z działalności Straży Miejskiej?
No nie wiem, Straż Miejska jest cały czas na chodzie tutaj, wszędzie chodzą, a policji to ja raczej nie widzę. Straż Miejska chodzi po rynku, czasem można z tego skorzystać, coś tam, tak mi się wydaje.
A policja tak, jeszcze dwóch policjantów bym przyjął na etat, żeby było dwóch policjantów więcej, a Straży Miejskiej bym nie chciał.
Możliwe, możliwe, że tak można zrobić. No ale większe bezrobocie by było, nie?
Mhm. A jak pani by odpowiedziała na takie głosy, że lepiej byłoby dofinansować policję niż inwestować w Straż Miejską dalej?
No, tutaj nie mam zdania.
A czy Straż Miejska nie może jakoś wspomóc policji, być jakąś taką służbą wspomagającą, odciążającą policję od pewnych obowiązków?
No może, wiadomo, że no jest, no po to chyba jest, nie? No coś tam wspominał właśnie, no ale
No właśnie. To czy uważa pan, że Straż Miejska nie wywiązuje się ze swoich obowiązków? Czy są jakieś...
no nie, bo mnie to denerwują. Chodzą, ta babcia jak stoi z koszykiem, to już ją sprawdzają, co ona tam sprzedaje, co ona nie sprzedaje.
Tak.
A jakby pan odniósł się w takim razie do takich głosów, które twierdzą, że lepiej byłoby dofinansować policję i zrezygnować z działalności Straży Miejskiej, niż inwestować kolejne pieniądze w Straż Miejską?
Ja wiem, że wiele osób myśli w ten sposób, że są miasta, gdzie zlikwidowano Straż Miejską. Nie jest to proste określenie, nie jest to naprawdę proste do zrobienia, dlatego że każde miasto ma swoją specyfikę i, że tak powiem, różne działania Straży Miejskiej moglibyśmy oceniać, nie wiem, w powiązaniu, czy powiedzmy w nawiązaniu ścisłej współpracy z policją. Nie wydaje mi się, moglibyśmy powiedzieć na przykład, co się stanie, gdy nie będzie tej Straży Miejskiej, bo my tak mówimy, że Straż Miejska no, nie jest potrzebna, ale co w zamian, tak? W zamian większą ilość etatów w policji, a to może zdecydować tylko komendant wojewódzki. Miasto nie ma nic do tego, tutaj decyduje komendant wojewódzki i moglibyśmy tutaj rzeczywiście oceniać, że policja, gdy będzie więcej patroli, bo tego brakuje, więcej patroli, my powinniśmy jako mieszkańcy czuć się bezpieczni. Są na pewno patrole nieumundurowani, my o tym nie wiemy i to jest dobre. To jest dobre, że są ludzie, którzy nas pilnują, my o tym nie wiemy. Ale tak jak powiedziałem wcześniej, trzeba się zastanowić nad tym naprawdę. Likwidacja Straży Miejskiej i co dalej? Co dalej? Nie mówmy o tym, że to są jakby strata iluś tam etatów, że ta Straż Miejska jest opłacana jakąś konkretną kwotą z budżetu miasta, ale trzeba się naprawdę nad tym zastanowić. I to jest głos, nie wiem, do debaty ogólnej. Może ktoś ma inne spojrzenie na to, bo trzeba by naprawdę to robić delikatnie i spokojnie. Nie można zrobić takiego chaotycznego kroku, którym moglibyśmy zlikwidować Straż Miejską, a no co w zamian, tak?
Z posiadanych danych wynika, iż kwoty, które wydatkujemy na utrzymanie Straży Miejskiej, kształtują się mniej więcej na podobnym poziomie 1 600 000 złotych, przy czym jest lekko wzrostowa tendencja w granicach 5 do 10 tysięcy rocznie jednak ta kwota wzrasta.
Jest ustalone, że jest dyżur zmechanizowany jeden, od 22 do 6 jeździ oraz na dyżurce jest osoba, która przyjmuje meldunki. W niedzielę bodajże też jest tak, że jest zapewniony cały czas patrol oraz też na dyżurce jest zawsze osoba, która jest do dyspozycji mieszkańców w razie jakiejś potrzeby interwencji. Pracuje u nas w Urzędzie Miasta 25 strażników. Średnie ich wynagrodzenie wynosi 2100 zł brutto bez dodatków.